Hej, dziś o tym, jak stawiać czoła porażkom. Kontuzje, przeszkody, regres formy, brzmi znajomo, ale w takich momentach nie ma rezygnacji. To czas, kiedy musimy analizować, uczyć się i wracać jeszcze silniejsi. Wcześniej kontuzja stopy, choroba, szpital. Teraz dwugłowy, choroba. Każda z tych przeszkód mogła mnie powstrzymać, ale zamiast się zatrzymać, wziąłem z tego lekcję. Analizowałem, co poszło nie tak i co mogę poprawić. To nie jest czas na rezygnację, to czas na naukę i dostosowanie strategii. Trenuję ciężko, bo to jest sposób, w który osiągam cele i który daje mi satysfakcję. Nawet gdy przeszkody wydają się nie do pokonania, skupiam się na celu i dążę do niego z totalnie pełną determinacją. Porażki są wszędzie i zawsze, ale to one powinny nas definiować, a bardziej to, jak z nich wychodzimy. Każda porażka to tak naprawdę fundament pod większy sukces. Po każdej kontuzji, spadku formy, wracajmy do treningów z nowym planem i większym zapałem. I choć zawody już coraz bliżej, to każdy dzień treningu to nowa szansa, żeby być lepszym. Ja wiem, że teraz w czerwcu bez szans, żebym złamał te osiemnaście minut na pięć kilometrów, więc przestawiam swoje zawody o miesiąc do przodu. Cztery tygodnie kontuzji po prostu wyłożyły mnie na maksa. Mam nadzieję, że w lipcu się uda o miesiąc później. Nigdy nie pozwólcie, by porażki lub przeszkody zdefiniowały waszą drogę. Bierzcie z nich to, co tak naprawdę najlepsze, czyli lekcje, które czynią nas silniejszymi. Analizujcie, uczcie się i zawsze wracajcie do gry. Prawdziwa siła to umiejętność wstawania po upadku. Działaj, nie rezygnuj, walcz!